Elewacja stacjonarnego hospicjum dla dzieci przy ulicy Dąbrowskiego w Łodzi zamieniła się w przestrzenną ilustrację z baśni. Artyści i wykonawcy niezwykłego dzieła właśnie robią ostatnie poprawki. Monika Aleksandrzak.
pięćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni, niecałe trzysta litrów różnych farb i dziewięć dni pracy ekipy.
Ładnie się łączy to otoczenie, wydaje mi się, z tym, co przedstawia mural. I też z tym miejscem ma to jakiś taki, jest to taki poetycki klimat, tak trochę z, z pewnym takim nutką nie, niepokoju.
Pracy jeszcze przed samym malowaniem było sporo. Najpierw trzeba było zrobić zdjęcie dziecka, potem projekt w programie graficznym, obliczenia i na koniec rysunek próbny na płótnie.
To jest taki rodzaj y, ilustracji troszkę dla dzieci, troszkę dla dorosłych.
Mural przedstawia dziewczynkę huśtającą się na szyi flaminga. Autorka zwraca uwagę na włosy dziecka, które mają być uosobieniem jej marzeń.
Dla dzieci w ogóle jest świat wyobraźni bardzo ważny, bo jest to rzeczywistość, w której dziecko jeszcze funkcjonuje. W przeciwieństwie do dorosłych, już mniej funkcjonują, funkcjonują w tym świecie wyobraźni, a dziecko jeszcze w tym pływa, a tutaj są dzieci.
Koszt całej elewacji nie przekroczył dwudziestu tysięcy złotych. Wszystko dlatego, że fundacji udało się bezpłatnie pozyskać farby.
Zawsze chcieliśmy, żeby to było miejsce wyjątkowe, a budynek no, ma bryłę, jaką ma, dość prostą. To są, to jest początek lat pięćdziesiątych. Nijak nie przystawał do pomysłu tego, żeby stworzyć tutaj pałac.
Pod opieką stacjonarnego hospicjum dla dzieci przy ulicy Dąbrowskiego znajduje się obecnie dwunastu podopiecznych.